Hejka, witamy na naszym kanale w podsumowaniu stycznia. Tych książek w sumie trochę jest.
No, dlatego też nie przychodzimy jakby po 2 miesiącach, tylko po jednym, bo tak sobie trwało <laughs> godzinę.
Tak, podejrzewam, że i tak już teraz będzie ten film długi. Także no może po prostu zaczniemy bez zbędnego przedłużenia. Maja, zaczynaj, bo ty masz więcej.
Dobrze. Ale ja jeszcze chcę tylko wspomnieć, nagrywamy to 2 dni przed końcem stycznia, więc może ja jeszcze coś przeczytam.
Ja na pewno nie, więc
Ja możliwe, że jeszcze coś przeczytam, dlatego jak coś będzie na końcu wklejone, bo nie będzie miało potem warunków do nagrywania. No ale dobra.
dokładnie, bo zaczynają się ferie, wyjeżdżamy, więc...
Tak. Ale dobra. Pierwszą książką, którą przeczytałam w styczniu, jest Ucieczka z Krainy Czarów. Oceniłam ją na 5 na 10 gwiazdek. Zawiodłam się na tej pozycji. Myślałam, że będzie to coś lepszego, ale no niestety. Styl taki trochę infantylny był. I to jest może po prostu przeznaczone dla młodszych czytelników. Mi się to w ogóle nie podobało. Fabuła też była nudna. I ja jakby nie lubię robić DNF-u, więc przebrnęłam przez to. I to jest króciutkie. Ma na przykład takie ostrony, że tu jest tyle tekstu i każdy rozdział zaczyna się, że tam jest kilka linijek tylko. A ja to czytałam 3 dni, 4 dni i no wynudziło mnie to, więc słabo.
U mnie pierwszą książką w styczniu był Chrzest Ognia, to jest reread Wiedźmina, cały czas on trwa. Niestety ubolewam nad tym, że Wieży Jaskółki Pani Jeziora nie ma w audiobooku na Legimi. Kończy się właśnie na tym tomie, więc resztę będę czytała w papierze i nie wiem, kiedy się za to zabiorę. Słuchając tej części, zdałam sobie sprawę, że to jest chyba moja ulubiona z Wiedźmina. Do tej pory nie byłam w stanie wskazać, którą najbardziej lubię, bo kocham całe uniwersum, ale teraz stwierdzam, że chyba to jest ta, bo jest ciekawa i tutaj też powstaje ta kompania Geralta i te relacje między nimi są naprawdę świetne. A później już wiemy, co się dzieje. Ja wiem, że przy rereadzie Pani Jeziora na pewno będę ryczeć. <laughs> No, a to jest takie jeszcze przyjemne, z klimatem, także no.
Kolejną książką, którą ja przeczytałam w styczniu, jest Papierowy Mag. Oceniłam go 10 na 10 gwiazdek. Jest to o... Nie umiem tego przeczytać. Jak to przeczytać?
Ceny? Nie wiem.
Ceny Twill. I ona chciała być tam wytapiaczem, czyli magiem metalu, ale było mało magów papieru i musiała pójść jako mag papieru i się szkolić. Jej nauczyciel był dziwny, u którego jakby ona tam ma te praktyki, w ogóle uczy się.
No ale nagle przychodzi taka jego dawna dziewczyna i to może teraz zabrzmieć absurdalnie. Jak ja przeczytałam opis, to miałam takie, co jest? Wyrwała mu serce, je ukradła i on prawie że umarł, ale jakby ta... No i tam się coś dzieje i Connie, tak będę mówiła Connie, wyrusza w podróż, żeby uratować tego maga i no, ogólnie, no ja słyszałam, że nie jest to za dobre i osoby, które to czytały, dzielą się albo na te, co uwielbiają to, albo na te, co nie lubią tego w ogóle. Nigdy nie słyszałam, żeby ktoś miał taką recenzję, że no było okej, ale takie bez szału. Mi się to bardzo podobało, szybko to się czyta i jest to też ciekawe. I ten, jak on ma na imię? Emery Thane, on jest bardzo ciekawą też postacią i jestem ciekawa jego przeszłości. Trochę się tutaj dowiadujemy i no, fajne jest ogólnie, polecam i będę kontynuować, bo mam wreszcie całą serię.
No to u mnie drugą książką, jaką przeczytałam, a właściwie też przesłuchałam, było Red, White and Royal Blue. Nie miałam tego w papierze, bo wcześniej to pożyczałam od koleżanki, ale teraz ostatnio, gdy byłam w Empiku, to sobie kupiłam, bo chcę, żeby ta książka stała u mnie na półce. Jest to naprawdę genialna pozycja. Mamy tutaj historię Alexa i Henry'ego. Jeden jest synem prezydentki, drugi jest księciem Walii. No i na jednym weselu dochodzi do takiej niezbyt fajnej sytuacji między nimi i potem, by naprawić stosunki międzynarodowe, muszą udawać najlepszych przyjaciół, oni się w sobie potem zakochują. Ta relacja jest mega urocza, ta książka jest mega urocza, ta książka jest mega przezabawna. I to jest taka pozycja, że ja ją czytałam na początku tego miesiąca, a teraz już mam ochotę na reread, tylko tym razem czytając ją w papierze z zaznaczaniem fragmentów. I podejrzewam, że dużo znaczników by tu poszło, bo jest tu masa przeuroczych dialogów, masa przeuroczych momentów. Co jeszcze jest fajne w tej książce? Mamy tutaj całe tło polityczne, które jakby nie schodzi na drugi plan na rzecz wątku miłosnego. Ono też jest ważne i to, co się dzieje, mamy wybory na prezydenta USA, też sprawia, że bohaterowie podejmują takie, a nie inne decyzje. I to mi się bardzo podobało. Na pewno sięgnę, znaczy już sięgnęłam po drugą książkę tej autorki, a trzecia ma zostać wydana w Polsce, także też pewnie po nią sięgnę.
O. Kolejną książką, którą ja przeczytałam w styczniu, jest Maresi. Oceniam ją na 9 na 10 gwiazdek i podobała mi się, aczkolwiek tu jest napisane, że mroczna, dobitna i oryginalna, faktycznie wyróżnia się wśród ogromnej ilości książek dla młodzieży zalewających rynek. No i okej, jest to coś oryginalnego, ale nie jest mroczne jakoś.
Byłam ciekawa, no jakby co tutaj może być takiego mrocznego i ja nie przypadam za takimi książkami, a tutaj nic nie było, bardzo mi się to podobało. I też początek jest taki, że no to co się stało, ono zawsze zmieniło, coś tam, coś tam. Tu się nic takiego nie stało jakoś, też wiele osób płakało na tym. Ja płakałam na końcówce, ale to z pewnego powodu, to nie jest może jakieś takie ważne, no ale
Ciebie to ruszyło.
mnie to trochę ruszyło, bo ja na takich sytuacjach płaczę. No i co? Jest to o takiej wyspie, na której są same kobiety. Mężczyźni są tam traktowani jako intruzi. I pewnego dnia przybywa łódź z nową taką dziewczyną, jak ona miała? Na i coś. Ja jestem słaba w imię. Ojeju, nieważne. O, jaj, jaj, <laughs> nie wiem jak, jaj. No przyjemnie to się czyta i bardzo szybko. Ja to w sumie tak spontanicznie po to sięgnęłam, bo nie miałam co czytać. Karolina miała takie, no ja mam tutaj to, może to byś mogła przeczytać. Sięgnęłam po to, spodobało mi się. I będę kontynuować serię, aczkolwiek kolejne tomy są ponoć bardziej krwawe i w ogóle. Ale się okaże, no jakby krwawe książki czytałam Lore, czytałam Igrzyska.
Się okaże. U mnie trzecią książką w tym miesiącu jest Pani Siedmiu Bram od Marii Zdybskiej. Ja tą autorkę już polubiłam za trylogię Krucze Serce. Jest to jedna z moich ukochanych serii, którą Wam bardzo serdecznie polecam i od dzisiaj będę Wam też polecać Panią Siedmiu Bram. Mamy tutaj urban fantasy. Główną bohaterką jest bogini, która żyje wśród ludzi i nie ma w sumie z tym światem bogów za bardzo do czynienia do momentu, gdy dzwoni do niej jej przyjaciel z dawnych lat i mówi: słuchaj, jest sprawa, bo znaleziono ciało i tam są runy i ty je możesz przeczytać. I okazuje się, że to sprawa jest naprawdę poważna i oni muszą zapobiec temu, by nie upadł znany nam do tej pory świat.
Ciekawe.
Jedyne co, to mam takie trochę mech na wątek miłosny. Tak, dosłownie tak, o, trochę. Ale ta książka generalnie bardzo mi się podobała, mega szybko się ją czyta, wyrwała mnie trochę z takiego też zastoju czytelniczego, w jaki wpadłam.
O, i tak go masz.
I końcówka mnie rozwaliła. Końcówka jest świetna i będę czekać na kolejne książki tej autorki, bo to, jakie światy ona tworzy, to jakich bohaterów tworzy, to jest po prostu coś niesamowitego. I naprawdę polecam. Jeżeli lubicie fantastykę, sięgnijcie po trylogię Krucze Serce albo po Panią Siedmiu Bram. Dobra. Maja.
Kolejną książką nikt się chyba nie spodziewa, że ja ją przeczytałam. Jest to mianowicie Max Einstein i genialny eksperyment. Miałam do tego podejście w czerwcu na Reading Blogu, do którego Was serdecznie odsyłamy.
Sama nie podobał mi się mega styl, w ogóle mnie to wynudziło.
I wtedy Ci się nie podobał styl.
Ja doszłam do jakiegoś czwartego rozdziału, do piątego. Tak, dosłownie, ja dotąd przeczytałam, do piątego rozdziału. I mnie to znudziło, ja tego nie chciałam czytać. Teraz to czytałam, podobało mi się i będę sięgała na pewno po kolejny tom. Jest to o dziewczynce, która ma taką nadludzką wiedzę, jakby ona jest też sierotą, wraz z innymi tam bezdomnymi mieszka w strychach stajni.
Bezdomnymi.
No i co? Pewnego dnia tak ją chce schwytać organizacja, ale zostaje uratowana przez taką dobrą organizację. No i ma takie pewne przygody. Tam...
I później mają misję, by ratować świat.
Tak, bo jest jeszcze więcej tych dzieci się okazuje, które są takie mądre. W ogóle jest tu chłopiec z Polski. <laughs> To mnie zdziwiło, bo to jest zagraniczna książka ogólnie.
No. No.
Ale bardzo ciekawe teraz to było i styl też... Nie uważam może, że to jest też jakiś wybitny styl, ale
Ten styl może być męczący, to prawda.
był męczący, ale fabuła była ciekawa i wolno mi się to czytało. Przeczytałam to jakieś 2-3 dni, ale no to jest krótkie i to jest ten minus, bo właśnie długo się to czyta.
Tak, ja też miałam tak samo z tą książką, że niby jest to krótkie, ale długo ją czytałam, bo mnie po prostu męczył styl.
Ale dobra jest. A nie powiedziałam, na ile ją oceniłam teraz. Na 9 na 10 gwiazdek.
No to u mnie kolejną książką jest Rezydentka od Poli Roxy. Ja to słuchałam w audiobooku. Jest on dość krótki, bo trwa niecałe 5 godzin. Czytałam wcześniej Osaczoną od tej samej autorki. Osaczona mi się dużo bardziej podobała. Tutaj początkowo w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje w tej książce. W sensie ja po nią sięgnęłam bez znajomości opisu, więc to też wina tego, bo stwierdziłam, ja nie lubię ja bardzo często sięgam po książki nie znając totalnie nic o nich, nic nie wiedząc o nich. Ta książka też porusza ważne problemy, tak jak Osaczona. Porusza na przykład tutaj problem alkoholizmu, czy toksycznego związku, obsesji na czyimś punkcie. Czy była to fajna książka? Tak, ale nie przypadła mi do gustu zbytnio. Oceniłam ją 5 na 10 gwiazdek, więc no, to nie jest jakoś dużo, ale też nie jest to taka lektura, którą bym sklasyfikowała jako złą, bo ona może się podobać, ale mi niekoniecznie gdzieś tam podpasowała.
Dobrze. Kolejną książką. Bardzo się cieszę, że ją przeczytałam. Jest Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Bardzo mi się ta książka podobała. Oceniłam ją na 10 na 10 gwiazdek. To była druga książka w tym miesiącu, którą na tyle oceniłam. Jest to o dwóch nastolatkach, o Arystotelesie i Dantym. No, kto by się spodziewał. Oni mieszkają w Meksyku i tak, Arystoteles jest takim bardziej zamkniętym w sobie, aczkolwiek on próbuje być taki radosny, otwarty, ale w jego rodzinie no nie da się tak, bo wszyscy praktycznie są tacy zamknięci.
Otwarty.
Jego ojciec wrócił z wojny w Wietnamie i jest bardzo milczący. I też przez to Arystoteles tak nauczył się, żeby nie okazywać uczuć. Natomiast Dante jest optymistycznym, wrażliwym i takim otwartym na ludzi chłopakiem. No i taka rodzina też się różni od tamtej, ale oni się poznają na basenie. Co według mnie było takie trochę... To poznanie się takie było akurat niefajne, ale mam wrażenie też, że w tej książce nie chodziło za bardzo o to, żeby się skupiać na fabule, tylko na emocjach. I no ja płakałam kilka razy, a na końcówce ja jechałam samochodem na trening i ja po prostu tam prawie, że piszczałam z radości na końcówce. No i co? Tutaj, no nie wiem, co mogę powiedzieć jeszcze. Oni tam się przyjaźnią i ten Dante ogólnie jest taki bardzo otwarty na tą znajomość z Arystotelesem, ale Arystoteles jest taki nie, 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 nie na niektóre rzeczy.
I to jest właśnie to, dlaczego nie chcę sięgać po tą książkę. Bo ja się boję, że ja tam znajdę za dużo siebie.
Ale kolejną sprawą jest to, że to też nie jest takie schematyczne. Nie, to jest piękna książka, mi się mega ona podobała. Ja ją przeczytałam w 3 dni.
I mnie będzie męczyć, by ją przeczytać.
Tak, przeczytaj ją, bo ona jest świetna. Ja ryczałam w ogóle. Też styl jest świetny. Jedyne co trochę mi...
Mnie przeraża ilość dialogów.
Ja, właśnie, mi to przeszkadzało trochę te dialogi, ale to są w ogóle... To jest śmieszne, bo to jest podzielone na chyba 3 segmenty i jest odliczanie od pierwszego znowu do któregoś tam rozdziału. Niektóre są dosłownie, ja wam pokażę, jakie krótkie ja tu miałam, ale zgubiłam ten rozdział. Króciutki. No na jedną stronę były rozdziały po prostu, więc to się mega szybko czyta. Ale mi przeszkadzało, żeby to szybko też to, że mi było smutno. Ja miałam takie czasami i po prostu mi się chciało płakać.
Ja nie mogę z tych dialogów. Ja już wiem, że będę przeklinać tę książkę.
No tu jest mnóstwo dialogów, ale to jest cudowne. I no... O, na przykład takie rozdziały. No, ale to jest super. Ja Karolinie to będę wciskać, wam to polecam. I cieszę się, że Julia tak ględziła Karolinie, bo zachęciła tym mnie do sięgnięcia po to. Kupiłam to i nie żałuję, że przeczytałam i będę ją do tego zmuszać.
Teraz obie mi będą ględzić. Znaczy i tak już powiedziałam, że to przeczytam, nie? Kiedy to jest inna sprawa. Dobra, kolejną książką u mnie są Złączeni honorem. I jest to romans mafijny, jest to bardzo schematyczny romans mafijny. Dziewczyna zostaje zmuszona do małżeństwa.
Kto by się spodziewał?
Było to fajne, przyjemne.
Nie miałam wobec tej książki dużych oczekiwań, dlatego że ja czytałam kilka romansów mafijnych i generalnie wszystkie wypadły dość słabo. Na tle innych ten wypada dobrze, ale nie powiem, żeby to była jakaś super książka. Myślę, że będę kontynuować tą serię, no bo jest to cała seria Złączeni. Nie wiem kiedy i nie wiem, czy przeczytam całość, to zależy, jak będą mi się kolejne tomy podobać. Ja ją oceniłam chyba na 6 na 10, zaraz sobie sprawdzę.
7 na 10 powiedziałam.
7. No to 7 na 10 ją oceniłam i no.
Kolejną książką jest lektura Folwark Zwierzęcy, ale postanowiłam o niej powiedzieć, bo bardzo mi się podobała. Oceniłam ją na 8 na 10 gwiazdek.
Okej, to kolejna książka u mnie to jest moja totalna miłość, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I to jest książka, która zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. Ja się po niej nie mogłam otrząsnąć przez kilka kolejnych dni po skończeniu. Dobra, nie wiem, jak zacząć, żeby przedstawić Wam to, o czym jest ta książka. Więc mamy laskę, która zostaje poproszona do tego, by zrobić wywiad z Evelyn Hugo. Tylko że się okazuje, że ta Evelyn wcale nie chce udzielić wywiadu, tylko chce, żeby ta kobieta napisała jej biografię. I ona zaczyna jej opowiadać swoje życie. Evelyn Hugo jest znaną aktorką z lat 70. I zasłynęła w sumie trochę spoza swoich filmów z tego, że miała 7 mężów. I ona postanawia opowiedzieć, jak to wyglądało naprawdę, jak wyglądało jej życie bez tych wszystkich przekrętów związanych z Hollywood, związanych z próbą utrzymania się na szczycie. A było ich naprawdę wiele. I jest to książka pełna bólu, pełna takiej niesprawiedliwości, ale też jest to historia miłości, która jest w stanie przetrwać tak na dobrą sprawę wszystko, przetrwać lata rozłąki. No, naprawdę ciężko mi mówić o tej książce, bo wracają do mnie te wszystkie emocje, a było ich naprawdę wiele.
Chcesz mieć to w papierze?
Płakałam, chcę mieć to, to muszę mieć to w papierze. Płakałam na końcówce jak bóbr. Ta końcówka totalnie rozwaliła mnie na 1000 kawałków i gdy ja już myślałam, że nic się więcej nie stanie, to dochodziła kolejna rzecz, która znowu mnie rozwalała. I naprawdę ta książka jest tak pięknie napisana. To jest po prostu arcydzieło i ja nawet nie wiem, jak wyrazić to słowami, by przekazać Wam to, jak bardzo ta książka mi się spodobała i jak genialna jest to pozycja.
Okay.
Bo mam wrażenie, że żadne słowa tego nie są w stanie wyrazić. Że nie umiem powiedzieć czegoś tak, żeby to oddać na tym filmie.
Kolejną książką, którą przeczytałam w styczniu, jest Banda Szalonych Obozowiczów. Oceniłam ją 10 na 10 gwiazdek. Jest to kontynuacja, to jest drugi tom Bandy Niematerialnych Szaleńców, ale nie ma tu jakiegoś wielkiego powiązania, ale uważam, że trzeba przeczytać pierwszy, żeby czytać ten. Bo możemy trochę, bo oni wspominają czasami, ale nie ma jakiegoś czegoś takiego, żeby oni, żeby osoba nie czytająca pierwszego tomu nie zrozumiała tego, ale zalecam czytanie najpierw Bandy Niematerialnych Szaleńców, potem to. Ogólnie bałam się tutaj, że nie będzie moich ulubionych dwóch, jednych z dwóch z trzech ulubionych postaci, bo jedna była od początku, no bo jakby mogło być inaczej, bo to jest narrator i główna, taka główna, główna, główna postać. Na początku ten Danny Moon z rodzicami wyjeżdża na Saharę, bo rodzice są archeologami i tam mają kolejne zlecenie, ale Danny ma dosyć, więc rodzice go zapisują na obóz w Nowym Jorku, który trwa 2 miesiące. No i też pewnym splotem przypadków tam trafia Aneta i Dobromira, inaczej Mira, bo tak jej nowocześniejsze imię brzmi. No i co? Ale na tym obozie łamią wszystkie podpunkty regulaminu. Wszystkie zakazy dla nich są niczym. Wychodzą do lasu. No, dotąd tutaj nic się takiego ciekawego nie działo. W sensie akcja nie była, bo to było ciekawe wszystko. Ale akcja właśnie była dopiero pod koniec i w tym tomie była mroczniejsza niż w poprzednim. Ale bardziej mi się ten tom chyba podobał i na pewno będę czytać więcej książek Marii Krasowskiej i Wam bardzo polecam. I też tutaj, co chciałam powiedzieć? A, było więcej postaci, bo no jednak to był obóz i tam było mnóstwo dzieci i w ogóle. I bardzo dobrze były wykreowane. No. I nie było to też przewidywalne. Chociaż no końcówka, no domyślałam się, że to się skończy jakby wszystko dobrze. Ale no, podobało mi się bardzo. Polecam.
U mnie kolejną książką jest Szamański Twist od Anety Jadowskiej. Jest to finałowy tom trylogii szamańskiej, czyli o losach Witkaca, Kurczaczka i Sępa. Mówiłam o tej książce we vlogu, więc po prostu powtórzę tylko to, że mi się to bardzo podobało. Świetne jest to, że w tym tomie mamy trzy perspektywy, bo jest opowiadana historia z perspektywy Witkaca, Sępa oraz Kurczaczka. Żeby też zbyt dużo tu nie mówić, to odsyłam Was do tego vloga, gdzie o tej książce mówię po prostu trochę więcej.
Okay. Kolejną książką jest, też mówiłam na vlogu, więc nie będę mówiła za dużo, Cisza przed burzą. Oceniłam 10 na 10 gwiazdek. Bardzo mi się podobał, chociaż w tym tomie też nie było za dużo akcji. Dopiero pod koniec tam się coś wydarzyło. I też mi się śmiać chciało, bo ja dosłownie już ta sama tak sobie myślałam, że jeju, w tym tomie nie ma akcji. Pół strony później, co się dzieje? Jest akcja. Bardzo mi się to podobało. Płakałam. No, na śmierci też jednego kota. No.
To u mnie już przedostatnią książką jest Pieśń o Achillesie Madeline Miller. Ja tę książkę czytałam w wakacje. W sensie ja doczytałam do 25 rozdziału, później ją zostawiłam i wróciłam do niej dopiero teraz. Bez wątpienia jest to piękna historia, jest to pięknie napisana książka, jest to pięknie opisana relacja pomiędzy dwoma bohaterami. Jest to książka jakby, gdzie znamy od początku zakończenia, tak? Bo my wszyscy wiemy, jak się kończą losy Achillesa, więc od początku tylko mamy nadzieję, że kurde, a może coś się wydarzy i będzie happy end. Przez co mam wrażenie, że czytając to, pewne sceny wzbudzały we mnie masę emocji, bo jakby nie znając zakończenia, myślę, żebym aż tak tego nie odczuwała. W sensie chodzi mi, że w każdej innej książce, gdyby były tego typu sceny, to one by nie robiły na mnie aż takiego wrażenia, bo tak naprawdę nie wiedziałabym, do czego zmierza cała historia. No tutaj mamy postać, która jest znana nam wszystkim, tak? Achilles. Więc wiemy, do czego to dąży, przez co pewne sceny są jeszcze bardziej bolesne. I bardzo mi się podobała ta książka, jednak teraz, gdy czytałam końcówkę po paru miesiącach przerwy, to trudno mi było się wgryźć na powrót w tą historię i ta końcówka, szczerze mówiąc, średnio mi się spodobała. Zwłaszcza dosłownie ostatnie chyba dwa rozdziały. Ale myślę, że jest to książka naprawdę warta uwagi i że jest to historia, do której kiedyś jeszcze wrócę.
Kolejną książką, którą ja przeczytałam w styczniu, jest Niebezpieczna ścieżka. Również oceniłam ją 10 na 10 gwiazdek. Tutaj tak, i na nich ryczałam najbardziej z całej serii.
I również są to Wojownicy.
Nawet w vlogu jest przybitka, kiedy do Karoliny wchodzę po przeczytaniu zakończenia i ja po prostu ryczałam.
Tak.
Ja czytając końcówki ostatniego rozdziału ryczałam i znowu po prostu ja już czuję ten smutek. Ja już zaraz mam wrażenie, że będę ryczała.
Już masz łzy w oczach.
No ja już mam łzy w oczach na to, co się tutaj wydarzyło i Ja zaraz będę ryczeć po prostu. No, polecam wam w ogóle tę serię. I lubiłam. Dobra, też nie będę spoilerować, bo w sumie to, co teraz powiem, to może domyślić się więcej osób, o co chodzi. Ale jedna postać mnie tak wkurzała od dwóch tomów. Po końcówce ja ryczałam, wybaczyłam tej postaci wszystko, wszystkie jej wredne zachowania. Wszystko jej wybaczam. I
Już się nie możesz doczekać czytania kolejnego tomu.
tak, ale no... <clears throat>
Co?
Ktoś miał mi zamówić, a nie zamówił.
No bo zaraz na ferie wyjeżdżamy, więc po feriach.
No w sumie tak.
U mnie ostatnią już książką w tym miesiącu jest Poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie. Jest to historia Henry'ego Montague, który razem ze swoim przyjacielem i swoją siostrą wyrusza na Grand Tour, czyli podróż po Europie. Mają tam odstawić siostrę potem do jakiejś szkoły, ten jego przyjaciel ma zostać w Holandii i iść na studia, a ten Henry ma wrócić do domu i jego ojciec, wysyłając go na to, myślał, że on sobie poukłada pewne rzeczy w głowie, przestanie czuć na przykład pociąg do chłopców, przestanie wiecznie pić i uprawiać hazard. Tyle, że ten Grand Tour nie wygląda tak, jak oni sobie zaplanowali. Przeżywają tu wiele różnych dziwnych perypetii. Dobrze bawiłam się na tej książce. Fajnie się tego słuchało, też ją przesłuchałam w audiobooku. Najbardziej chyba polubiłam Felicity, czyli siostrę głównego bohatera, dlatego nie mogę się już doczekać czytania drugiego tomu, gdzie to ona jest główną bohaterką. Końcówka jest mega urocza i to jest moja kolejna miłość w tym miesiącu. Po prostu. Momentami miałam tutaj takie są do niektórych wydarzeń, które trochę wydawały mi się mało realistyczne, ale generalnie całość wypada bardzo dobrze. Nie jest to książka aż tak dobra jak na przykład Red, White and Royal Blue, ale na pewno warto zwrócić uwagę na tę pozycję.
Ostatnią książką, jak na razie, którą przeczytałam w styczniu, jest Tkając świt. W sumie tak spontanicznie po to sięgnęłam, bo po Wojownikach, właśnie po tej niebezpiecznej ścieżce ja nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, nie wiedziałam, po co sięgnąć, a po prostu chciałam czytać. Ja wiedziałam, że ja będę za bardzo przeżywała dalej tą niebezpieczną ścieżkę, jeśli nie zabiorę się za coś nowego, czym zajmę głowę, bo ja bym po prostu mogła liczyć cały dzień potem, po tamtej książce. Więc tak w sumie miałam ochotę już od dawna na Tkając świt, więc tak w sumie stwierdziłam, dobra, biorę to, najwyżej odłożę, jak stwierdzę, że to nie moment na tą książkę.
Przeczytałam. Bardzo mi się podoba. Główna bohaterka, moja imienniczka też jest to taką dobrze wykreowaną postacią i rozumiem jej postępowanie. Nie była irytująca. Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, to jest taki trochę retelling Mulan. No i co? Mówiłam o tej książce na Reading Vlog, więc nie chcę też się powtarzać, bo nie mam nic nowego do powiedzenia. Polecam.
To ja jeszcze tak powiem, że jest szansa, ale szczerze mówiąc wątpię, żeby to się wydarzyło, że skończę w tym miesiącu One Last Stop, bo to zaczęłam słuchać w audiobooku. Jest to cudowne i no zobaczymy.
Dobra, to ja jeszcze możliwe, że skończę, znaczy na pewno skończę <laughs> Akademię Mrocznych Zaklęć Dom Cienia, czyli drugi tom. I jeśli bym się spięła, to nawet bym zdążyła trzeci przeczytać, bo mam, więc może, ale no nie wiem. Zobaczymy. Na pewno drugi przeczytam, bo jestem już na 66 stronie, więc może uda mi się przeczytać.
No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Zobaczymy.
Dobra, więc to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się udało przeczytać w styczniu, czy były dobre to książki, czy raczej ten rok zaczął się słabo pod względem czytelniczym.
I czy przeczytaliście, jesteście zadowoleni ogólnie tak czytelniczo z tego miesiąca?
Tak.
Ja jestem na przykład bardzo zadowolona.
Ja też. Zdecydowanie. A my już się z Wami żegnamy i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Cześć!